Dzień dobry Państwu. Przeglądnąłem półnadstawkę i co się okazuje? Jest półnadstawce pusto. Mimo że złoto na polach błyszczy, to bieda w ulach piszczy. Zobaczymy, co mają w środkowym korpusie te pszczoły. Proszę Państwa, w środkowym korpusie coś tam błyszczy. Zobaczymy następną ramkę. Słabo błyszczy. Tu jest pusta. I zobaczymy z drugiego końca ramkę. Z przeciwnej strony na wylotku. Proszę Państwa, coś na tej ramce jest. No i teraz musimy to wyrwać, abym dostał się do gniazda. O, już jest wyrwany. Jest bardzo ciężki. Choć mi to dobrze idzie, ale był bardzo ciężki. I teraz, proszę Państwa, te pszczoły przejawiają lekką agresję, więc muszę je potraktować dymkiem, bo inaczej one mnie potraktują żądełkami. Teraz jest taka pora, gdzie te pożytki są bardzo wątpliwe. To się można różnie ustosunkowywać do ich łagodności, bo w każdej chwili mogą się zerwać i mnie pożądlić. Także one muszą wiedzieć, że tu jest dym, że trzeba uważać. No niestety ta rodzinka, proszę Państwa, ma ładny czerw. Ja szukam takiego plastra, żeby się pszczoły z niego wygryzały, bo mam taki mały odkładzik z matką zapasową, która podjęła czerwienie i najbardziej adaptowalnym plastrem jest plaster z czerwiem na wyjściu. No tu, proszę Państwa, ładne te plasterki mam. Tą kamerkę lekko przestawię, żeby to pokazać. Proszę Państwa, te moje ule są bardzo puste. Wiadomo, jak dużo czerwiu, mało pszczół, To warrozę ma ten rój. W praktyce tak wygląda. Jak jest dużo czerwiu, mało pszczół, to warrozę ma ten rój. Ale teraz jest straszny zbiór. Nie straszny zbiór, tylko kwitną takie kwiatki na polu, co ja to nazywam złoto jesieni. I to może być przyczyną, że ule są opustoszałe z pszczół. One na wylotkach śmigają. Proszę Państwa, pięknie zaczerwione. Pod plastrami nadróbki trutowe, co trzeba usunąć. Prawdopodobnie z tego ula muszę jakąś ramkę wygospodarować do zasilenia mojego odkładu. No bo ile będę stał na tym 34-stopniowym upale w tym głębokim cieniu. No proszę Państwa, tu jasny plaster, dość fajnie zaczerwiony obustronnie. Tu matka równo jedzie. Także tu są dla tej rodziny raczej dobre rokowania. Ona sobie radzi teraz. Tu następny nowy plaster. I ten, proszę Państwa, nowy plaster jest najzdatniejszy do zasilenia odkładu. No ale nowy plaster, który rodzina zaadoptowała, dawać odkładowi na ciemnych plastrach mija się z celem. Jest następny nowy plaster i ta rodzina go też zaadoptowała. No, proszę Państwa, wyjątki się zdarzają. A teraz jest jeszcze jeden nowy plaster. Zobaczymy, co tu jest. Proszę Państwa, a tej wędzy niestety rodzina ją odrobiła, ale nie będzie na niej pracować. I to trzeba, proszę Państwa, z gniazda wyjąć. I tak, proszę Państwa, przeleciałem całą rodzinę i nie znalazłem fajnego czerwiu z plastrem na wyjściu, z czerwiem na wyjściu. I tu rodzinka ma też trochę czerwiu trutowego, pyłek I tak im rozgrzewałem ten ul. Czerw trutowy trzeba wyjąć, bo on stwarza drugą komórkę. Ostatnia strona pusta. Proszę Państwa, i tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.